Nawet top jeden gracz może spaść na ósme miejsce przez jedną złą decyzję w eko. Zgadniesz, jaki najczęstszy błąd robią gracze? Zostaw swój typ w komentarzu. Zbyt wczesny poziom sześć potrafi zniszczyć late game. Ignorowanie itemizacji carry często kończy się porażką. Nawet prosi czasem tunelują na ulubioną kompozycję. Zbyt szybki roll down bez ekonu równa się szybki koniec gry. Źle ustawione jednostki równa się porażka z gorszą kompozycją. Zbyt późne pivotowanie builda przy złym loocie jest równe top sześć maksimum. Brak skautowania co dwie rundy jest równe braku kontroli nad lobby. Nawet najlepsi zapominają o kluczowym augmencie w pośpiechu.